Psalm sto dziewiętnasty od osiemdziesiątego dziewiątego wersetu. Panie, Twoje słowo trwa na wieki. Jest ono niewzruszone jak niebiosa. Zobaczcie, Boże Słowo trwa na wieki i ono jest niewzruszone. Nie można nic dodać, nic ująć, ono jest trwałe na wieki. Twoja prawda rozciąga się na pokolenia. Ugruntowałeś ziemię i nie przemija. Według Twoich rozstrzygnięć istnieje do dzisiaj, ponieważ wszystko służy Tobie. I to ostatnie, ten ostatni wers, ponieważ wszystko służy Tobie. My, jako Zgromadzenie Świętych dzisiaj, będąc na tej uczcie, służymy Bogu. Służymy Bogu swoimi modlitwami, swoimi pieśniami, swoim uwielbieniem, tym wszystkim, co dzisiaj wnosimy na to zgromadzenie, Ty służysz Bogu. I tak jak pastor dzisiaj powiedział na początku, ważne jest to, czy jesteśmy przygotowani, żeby dzisiaj usłużyć Bogu. Zobaczcie, jak bardzo rzadko podchodzimy do tego tematu przygotowania do czasu nabożeństwa. Tak czasami jest tak, że przychodzimy z marszu na nabożeństwo. Nie przygotowując swoich serc, nie przygotowując swojego umysłu, przychodzimy z tym całym natłokiem wszystkich myśli, problemów, z tego wszystkiego, co mamy. I my mówimy, przychodzimy na zgromadzenie świętych, żeby usłużyć Panu, żeby Go uwielbić. Ale jak chcemy Boga uwielbić, skoro nasze serca, nasze myśli są daleko od, od Boga? A Boże Słowo mówi, wszystko służy Bogu. To jest nasza odpowiedzialność przed Bogiem. Pamiętajcie o tym, że jako zgromadzenie świętych, jako chrześcijanie, jako nowonarodzeni ludzie jesteśmy po to, by służyć Bogu, a nie po to, by Bóg służył nam. Mylimy te pojęcia i, i oczekujemy, żeby Bóg ciągle służył nam. A Boże Słowo mówi, wszystko służy Bogu. Każdy z nas służy Bogu.
Radości w Panu. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.